Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z Wormsów. I od razu zaczynamy kampanię na dzisiaj, a kampanią na dziś, a misją na dzisiaj jest Dobranocka. Z tego co pamiętam, celem tej misji jest uśpienie robala cierpiącego na bezsenność za pomocą owiec, czyli zmuszenie go do policzenia tych owiec, a ten sposób podobno działa na bezsenność. Nie wiem, nigdy nie próbowałem, ale uwierzmy na słowo. No dajesz, dajesz, wiruj tam szybciej. Tak, widzimy, jest Olej i Globox. I pułkownik. Przypuszczam, że to jest właśnie ten robal, który cierpi na bezsenność, któremu mamy pomóc usnąć. No słucham, słucham. Nasz pułkownik cierpi na bezsenność. Tylko dlaczego on jest w innej drużynie? Mam nadzieję, że nie będzie nas atakować, bo to by było trochę słabe. Tak, mam liczyć owce, żeby usnął. Aha, czyli rozumiem, że ja tych owiec w ogóle nie mam i najpierw muszę je pozbierać. No dobra. Za łatwo by było, jakby mi je od razu dali. Dobra. No to idziemy ją pozbierać. Z tego co widzieliśmy, pierwsza skrzynka była gdzieś tutaj. Dlatego od razu się tutaj wybierzemy, żeby ją zebrać. Tak, ominiemy tą minę, bo ona jest w dość niefajnym miejscu. Dobra, pierwszą owcę mamy.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
I od razu postaram się w tej samej turze ją wypuścić. Bo obawiam się, że tą misję trzeba wykonać w tylu turach.
Like, I really don't have time for this.
Przecież ja mam spadochron i mogłem tam szybciej dojść.
I'm not getting any younger here.
No. Halo. Dlaczego ja jej nie mogłem użyć?
This is so boring.
Nie czaję tego. Może dlatego, że miałem spadochron założony. No to trochę skopałem, no trudno. To w tej misji to zrobimy, a najwyżej z medalem się będziemy martwić yy, później. A chciałbym odblokować tę mapę, bo jest bardzo ładna. Czy ja stoję przodem? Tak. Dobra, biegnij, biegnij, skacz przez te płotki, mam nadzieję, że się uda. Ok. Ej, ale nie woleja.
Yeah, one for the persecuted amongst us.
Ups. Tak, ale widzimy, że nasz robal się poczuł śpiący. Dobra, mamy kolejną skrzynkę, do której od razu podlecę na spadochronie. Na szczęście mamy w tej misji spadochron, który ułatwia sprawę. Dobra, biorę to i wracamy od razu rzucić tą owcę.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Mam nadzieję, że zdążę tam dobiec, zanim ta owca mi zniknie. Chociaż w sumie myślę, że tą drugą owcę chyba to Globox powinien zebrać. I zrobiłem trochę w dziwnej kolejności to.
Like, I really don't have Time for this.
Dobra, ustawiamy się przodem, wyjmujemy owce i rzucamy. Mam nadzieję, że zadziała. Powiedzcie, że tylko dwa <laughs> razy muszę tym rzucić. Ta z kolei w Globoksie wybuchnie. No, no oczywiście.
Now, eh?
O, położył się. Czyli przypuszczam, że jeszcze tylko jedną owcę musimy zebrać. Tylko gdzie ona będzie? Tak, ona jest gdzieś... Gdzie ona jest? A tutaj! No to nawet dobrze się składa, że jestem po tej stronie. Czyli jednak w sumie tak źle nie było, że pokręciłem kolejność.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Dobra, mamy owca i dwadzieścia parę sekund, żeby wrócić. W sumie czasu mamy wystarczająco. Mam tylko nadzieję, że nic nie skopię z tą owcą.
Like, I really don't have time for this.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Wyjmujemy owcę. Teraz się ustawić przodem do płotków idealnie. Dobra, teraz jest chyba dobrze i go. Jeden, dwa, trzy, cztery i woleja. Boom. Dobrze, że do wody nie wpadł.
Ah, how's it feel now, eh?
O, rozumiem, że nam się udało. W cztery tury.
Like I said, who needs parents?
Myślę, że to można było wykonać w trzy. Ale mam nadzieję, że mimo tego <laughs> złoto dostaniemy, chociaż sam nie wiem. Trzy tury. Myślę, że to było dość trudne. Przeważnie zdobycie tej drugiej owcy. Pusta sk- O! A jednak się udało. I bardzo dobrze. I przypuszczam, że właśnie odblokujemy tą mapę. Z czego się bardzo cieszę, dlatego że ona jest bardzo ładna. W sumie tego filmiku z tą skrzynką, jak zdobywamy złoty puchar, to chyba jeszcze nie widzieliśmy. Przynajmniej mi się tak wydaje, bo nie pamiętam go. Zawsze jak mieliśmy filmik ze skrzynkami, to chyba były inne medale i nam się złota jeszcze nie udało zdobyć. Dobra, zobaczymy, czy faktycznie odblokowaliśmy mapę Dobranocka za wygranie tej misji na złoto? Czy nie? O, jeszcze do tego próbę superowcy trzy. W sumie już mam trzecią próbę superowcy, jeszcze żadnej nie robiłem. Tak. Kolejna misja Wojna przy stole. Przypuszczam, że będziemy się bić o ostatni kawałek kiełbasy, skoro przy stole. Ale to tak naprawdę będzie celem naszej wojny, to się za chwilę okaże. Póki co mamy wczytywanie, miejmy nadzieję, że nie za długie. I wydaje mi się, że misja Wojna przy stole to jest klasyczny deathmatch, w którym mamy pokonać przeciwników. A jak już mówiłem niejednokrotnie, lubię tego typu misje, a jest ich strasznie mało w kampanii. Tak, widzimy Jesteśmy Globoxem. Ale najpierw nie, dobra, mamy dynamit. Ale ile mamy tych dynamitów? Jeden tylko. No szkoda. Czy ja tam się dostanę? Najchętniej bym wskoczył na te drzwi, bo tam jest jakaś skrzynka. Zaryzykuję.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Mamy ognistą pięść. Ognista pięść mi się przyda. Hmm. Skoczyłbym na stół, ale obawiam się, że mogę oberwać. A jednak nie.
Like, I really don't have time for this.
Jak ten robal się nazywa? sześć sześć osiem zero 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 zero. W ogóle za cztery minuty jest nagła śmierć. Dlatego ich zrzucę wszystkich na podłogę.
You could push me.
Może na tym to polega, żeby poczekać do nagłej śmierci, żeby te robale się utopiły.
Yeah, one for the persecuted amongst us.
Bazuka. No i co będziesz robił?
What?
<gasps> Ups! Globox. Myślałem, że Globox mi tu zaraz zejdzie.
That was so not fair.
Ale teraz jego kolej. A z tego co widziałem, po drugiej stronie jest skrzynka, dlatego idziemy do rury. I miejmy nadzieję, że jakoś mi się uda...
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Tak, mamy pięć granatów. Gorszych broni już mi nie mogli dać. Tylko jak ja mam się teraz dostać na górę? Mam niby jakąś niską grawitację, tylko... Dobra, użyję jej i się dostanę na górę.
Like, I really don't have time for this.
Mam nadzieję, że to wystarczy. A, w sumie tak, na luzie. Raz, dwa, trzy. O. A, niestety nie zdążę go zrzucić, szkoda.
Yeah, giving up is the new winning.
A teraz jego kolej. To niedobrze. Ale na szczęście będzie używał granatu. No, używaj sobie. Zostaw oleja. No i spadł mi na dół. Serio? No nic, używamy drugiej grawitacji, bo niestety jesteśmy w bardzo złym miejscu. No, olej, proszę cię. Tam jaskiniowiec jakiś jest na tej belce na górze i jak ja się mam do niego niby dostać? Tutaj mamy jakąś skrzynkę z narzędziami. Mógłby to być y, plecak rakietowy, przydałby się. Ale wątpię, żeby twórcy byli aż tak hojni.
I really don't have time for this. Hmm.
Bo jak wiemy z poprzednich misji, ich hojność nie jest, to, nie jest na takim wysokim poziomie. Dlatego ja mu podstawię tutaj dynamit i zobaczymy, gdzie odleci. Ciekawe, czy niska grawitacja działa też na otrzymywane obrażenia. Poleciał na sufit i znając życie i moje szczęście wpadnie na stół, właśnie. Tak. Dlaczego oni mają bazukę, a ja się muszę męczyć z takimi głupimi brońmi? Zostaw mnie w spokoju.
Keep smiling while you can.
Dobra, ty jesteś tutaj. Ała, no. Serio. Wiesz co? Idź sobie na dół.
I hope this stings.
No, <laughs> serio, jeszcze nie trafił. Poważnie. Nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to po prostu. Granat. Też mam granatę, ale nie wiem, czy chcę je używać, bo nie umiem się tym obsługiwać. Zostaw olej, ja tu skrzynkę mam do zebrania.
Brilliant shot.
Dobra, mamy skrzynkę z koktajlem mo...
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Serio. Dajcie mi jakąś normalną broń jedną. Się muszę jakoś na górę dostać.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Podest. Super. No dobra, to stawiamy podesty. Skoro tylko tak możemy się dostać na górę, to...
No, I really don't have time for this.
Cóż. Czy ja doskoczę na tą lodówkę? Ta, oczywiście, że nie. Ta, jeszcze spadłem na sam dół. Pewno, najlepiej.
Wow, the move of a genius.
Coś czuję, że będę musiał tę misję jeszcze raz zaczynać, bo całkowicie skopana jest.
Ah, how's it feel now, eh? Check this out.
Ta kuchnia zostanie za chwilę zalana. Znowu ktoś nie odkręcił, znowu ktoś nie zakręcił wody.
That was so not...
Straszni ci ludzie są. Tak, olej niestety wyzionął ducha.
Yeah, see you later, whatever, bye.
Szkoda.
<laughs>
No dobra. Tylko teraz mam problem, jak się pozbyć tego robala z belki na samej górze. Jak skopałem. Może za pomocą koktajlu Mołotowa. Tylko gdzie on jest? Tam. No to średnio. Jasne. Tego mogę za pomocą kija baseballowego rzucić na dół. To jest akurat łatwe. Gorzej będzie z tym na samej górze i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak się do niego dostać. Tak, podniosła się woda, dwóch utonęło, ale w tym momencie wszyscy powinni być na dole. A jest tylko dwóch.
Work.
Poza tym wszyscy koniecznie chcą Globoxa zabić. Dobra. Zostało mi tylko bronie typu granat. Super. Teleport by się w sumie przydał. Dobra, jest wielki Johnny, którego mogę rzucić na dół za pomocą granatu. Ustawię go na jeden, może to coś zadziała. Aczkolwiek moja obsługa granatu nie stoi na najwyższym poziomie.
These skills will blow you away.
Super. Jeszcze się odbił.
Thank you for
No dobra, ale jeszcze mam cztery, więc...
Check this out.
No dajesz. Tak. Nasz przeciwnik oczywiście miał większego skilla w używaniu granatu i tym samym skończyliśmy na podłodze. Jako że kuchnię zalało, to nas także. Tak, porażka. No ale tego nie będziemy nawet oglądać. No dobra, do trzech razy sztuka. Byle nie, byle do dwóch.
W sumie szczerze wam powiem, że to nie jest. Ta misja nie należy do najłatwiejszych. Jeżeli mam być szczery. Ale ten filmik już widzieliśmy. Teraz tą misję musimy rozegrać inaczej, bo jak widzieliśmy ostatnio, poprzedni sposób nie za bardzo zadziałał. Dlatego teraz będę niszczył robale trochę w innej kolejności.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Najpierw pozbędę się tego z szafek, bo z tego co pamiętam on miał pierwszy turę swoją. Dlatego jak będzie na podłodze, to będzie lepiej dla nas.
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Dobra, od razu zbiorę sobie ten koktajl Mołotowa, który tam w kącie siedział.
Hmm. Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Dobra, mamy to. I ognista pięść. Dobra.
I hope this stings.
Idź sobie na podłogę, jeden z głowy, jeszcze trzech. Aczkolwiek to jest trudniejsze niż się wydaje.
Persecuted amongst us.
Idź ty mi z tą bazuką. Dlaczego wy zawsze macie bazukę, a ja nigdy? Miejmy, miejmy nadzieję tylko, że nią nie trafi. Nadzieja dobra rzecz, ale niestety stało się inaczej.
It's like being a teenager.
Dobra. Globoxem to ja chcę się dostać na te półki na górze. Mam nadzieję, że uda mi się tam doskoczyć za pomocą niskiej grawitacji. Tak, jak widzimy, niska grawitacja działa dość dobrze. Teraz na górną półkę. Dobra, mamy to. Jak ja teraz mogę... Czy ja mogę teraz jakoś niską grawitację wyłączyć? Chyba nie. To niedobrze, bo on mi teraz poleci gdzieś w kosmos.
Like, I really don't have time for this. Uh-uh.
Dobra, masz, zostawię ci granat, może to ci jakoś zmiecie z powierzchni ziemi. Wpadnij na podłogę, proszę. Czy ty jesteś na podłodze? Bo ja nic nie widzę. Tak, na szczęście się udało.
Ah, how you feel now, eh?
Dobra, to już dwóch mamy na dole, jeszcze dwóch. W tym niestety ten, który jest na szczycie belki pod sufitem. A jego nie wiem, jak ja zrzucę.
Yeah,
Globoxowi się oberwało. I teraz właśnie olejem postaram się dotrzeć na sam szczyt. Miejmy nadzieję, że niska grawitacja mi pomoże w tym. Dobra, tutaj jest tabelka. Teraz jakoś na nią wskoczyć sprytnie. Dobra. Jakoś jesteśmy.
like, I really don't have time for this.
Teraz w którą stronę najlepiej użyć ognistej pięści, żeby niska grawitacja mnie przeszkodziła? Może tak.
You can't push me.
Powiedzcie, że to zadziała. Chyba zadziałało, nie wiem. Dobra. Jest trzeci na ziemi. Właściwie na podłodze. I widzimy, że koniecznie chce oleja z góry zrzucić za to, że on nie...
Work.
A nie, jednak do Globoxa celuje, no dobra.
Keep smiling while you can.
Ale widzimy, coś mu nie wyszło. Dobra, teraz trzeba zrzucić jakoś tego robala ze stołka. Tylko ja obawiam się, że jak ja tu spadnę na dół, to ja oberwę. A spadochronu niestety nie posiadam. O, koktajl Mołotowa, on się może sprawdzić.
These skills will blow you away.
O, w sumie to był dobry pomysł. Jestem sam zaskoczony tym, że miałem dobry pomysł. Czy coś takiego. <laughs> Tak, jeszcze musimy minutę dziesięć wytrzymać, dlatego też w następnej kolejce będę grał na zwłokę, żeby ona trwała jak najdłużej.
Brilliant shot.
Zbierzemy przy okazji tamtą skrzynkę, jak już tutaj jesteśmy. I zobaczymy, co w niej jest. Co my tu mamy? Jakąś skrzynkę z wyposażeniem, a w nim co?
Oh, whoopee, this'll make it all fun again.
Zestaw mostowy. Jakim cudem udało ci się to zdobyć? No jakimś mi się udało.
Like, I really don't have time for this.
No niestety zostanie dwadzieścia sekund. Miejmy nadzieję, że... Nie no, kurczę. Niedobrze, że aż tyle. Źle to rozegrałem trochę. Mogłem przeczekać poprzednią turę też.
I'm not getting any younger here.
Na wszelki wypadek to ja się schowam olejem tutaj za ścianą.
This is so boring.
Tak, woda za chwilę zacznie się podnosić, ale niestety nasi przeciwnicy mają A D H D i muszą zawsze szybko swoją turę wykonać.
Yeah.
Niestety. Teraz wystarczy cztery sekundy przeczekać. I zobaczymy, co teraz zrobicie. Lub.
How's it feel now, eh?
Czyżby wszyscy nasi przeciwnicy utonęli?
Like I said, who needs parents?
Co za pech. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to można było szybciej zrobić. Zaraz się okaże, zobaczymy jaką... O, już ten film dzisiaj widzieliśmy. Nawet dostaliśmy złoty puchar. Tak. O, chyba znowu dostaniemy złoto, bo wtedy tak samo się... No. W sumie dzisiaj dobrze idzie, wam powiem. Dwa złota pod rząd. Z rzędu właściwie. Pod rząd to jest... Pod rząd się nie mówi. I teraz pewno... Chciałbym odblokować misję, znaczy się tę mapę, ale obawiam się, że takich map raczej do trybu wieloosobowego nie ma. W sensie w zamkniętych pomieszczeniach map. A szkoda, bo ona bardzo sympatycznie wyglądała.
I jep. A, i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że ta skrzynka, którą zebraliśmy na szczycie yy, tej mapy, która zawierała zestaw mostowy, to był sekret ukryty. I zebranie jej także nam coś odblokowało, tylko w sumie nie wiem co, zaraz się okaże. Tak, odblokowaliśmy, niestety mapy nie odblokowaliśmy, ale odblokowaliśmy zestaw mostowy, przypuszczam, że to właśnie za zrobienie bonusu. A oprócz tego jakąś stronę w encyklopedii oraz tryb gry wieloosobowej. Kolejna misja Wybrzeże Śmierci. A zrobimy jeszcze ją. W sumie dwie poprzednie chyba mi szybko poszły. Albo nie. Zobaczę, jak będę przetwarzał, ile odcinek zajmie. Ale zrobimy jeszcze jedną misję. Co, co mi tam? Tę misję akurat dobrze pamiętam, w niej nie ma żadnej walki. Ta misja, jak widzimy, jesteśmy na pięknym wybrzeżu śmierci. I ta misja polega na poszukiwaniu min i niszczeniu ich, albo poprzez wrzucenie ich do wody za pomocą kija baseballowego, albo poprzez wysadzenie ich. Dobra, mamy, jak widzicie, kij baseballowy, nieskończoność. Tak, w wysadzaniu min mam już... Tak, zostało jeszcze czternaście. Na szczęście nam mówią, ile tych min tutaj jest. A to akurat bardzo miło z ich strony, bo bym się tutaj głowił, ile mi jeszcze zostało. Tak to przynajmniej wiemy, na jakim jesteśmy etapie. Gdzie mamy siedem minut i nie, nie mamy czasu trwania naszej tury, więc możemy tutaj sobie przez te siedem minut chodzić. I mam nadzieję, że tego czasu jest wystarczająco. Myślę, że powinien mieć jakąś ustaloną ścieżkę, po której chodzę, żeby to szybciej zrobić, ale ścieżki takowej nie posiadam. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie te miny są jeszcze. A może jakbym sobie odpalił taki widok? Widzimy tutaj gdzieś jakieś miny? Na szczycie budowli są. Tutaj na balkonie widzę. O, tutaj widzę, dobra. Na tym była jedna. Dobra. I z tego co pamiętam, tutaj gdzieś jakoś można się na górę dostać. Po tych rur... O, to jest jeszcze jedna mina. Dobra. Idziemy na górę.
O, to widzę jeszcze na balkonie jedną, to potem będziemy musieli po nią iść. Dobra. Dobra. Jesteśmy na górze. Teraz... Kurczę. A, zatkałem, utknąłem w antenie telewizyjnej. Dobra. Nara. Nie będziesz mi tu wybuchać. Jeszcze siedem. Obawiam się, że... O, widzę tam na balkonie już jedną, którą opuściłem. Nara. W sumie zanim nie zacząłem tej mapy pierwszy raz, jak tutaj doszedłem, to nawet nie wiedziałem, że miny można za pomocą kija baseballowego odrzucać. To jest w sumie bardzo przydatna rzecz. O, widzimy, na tych balkonach jest więcej tych min jeszcze opuszczonych przeze mnie. Trzeba będzie jakoś to wykombinować, żeby nie musieć kilka razy się wspinać na górę. Dobra. Tak, siłą woli ją odrzuciłem. Przynajmniej to tak wyglądało. Dobra. Tutaj gdzieś na balkonie była mina tutaj, ale myślę, że do niej się będzie można z dołu dostać, dlatego najpierw pójdziemy do tych min, do których się z dołu nie można dostać. Ała. Czyli najpierw pójdziemy tą liną. O, to w ogóle na linie jest mina. Dobra. Dobra. Nie, nie do tyłu, do przodu chciałem, żebyś podskoczył. Właśnie tak. Kamera oczywiście musiała, musiała mi się przekręcić. Bo jakby inaczej. Dobra, jeszcze chyba trzy. Tylko... Dobra, już wiem, jak w jakiej kolejności je zdobędę. Najpierw pójdę na ten <clears throat> budynek po lewej i zeskoczę na balkon. Bo z tego, co mi się wydaje, na tych pozostałych budynkach można tą minę zbić z dołu. Dobra, a jak nie, no to będziemy musieli znowu na górę wchodzić. To jeszcze dwa razy, ale czasu mamy wystarczająco, więc tym się nie martwię. Dobra. No, utknąłem. Super. No, robalku, proszę cię. Dobra. Jeszcze dwie, ale na to, nawet wiem, gdzie one są. Tylko teraz kwestia się dostać do nich. Ała.
Wow, the music is genius.
Jeszcze, jeszcze mi się oberwało. Dobra, idziemy po te dwie miny. Jedna jest na tym balkonie chyba? Tak? W sumie nie, tak, na tym. Miejmy nadzieję, że od dołu będziemy mogli ją wysadzić. No, kurczę, koleś. Skacz tam na górę. Tak, na szczęście możemy. I jeszcze jedna. W sumie nawet nam szybko poszło. Myślałem, że będzie znacznie gorzej. W końcu to jedna z ostatnich misji.
Dobra. No, skacz, tam. No, zacina mi się ten robak jak głupi jakiś o schody. Dobra, i mamy to. Ostatnia mina.
Yeah, y'all know I'm the best.
Tak. Bij brawo kijem baseballowym, to jest wspaniały pomysł. I szczerze mówiąc nie wiem, jaki mi się medal udało zdobyć, bo nie wiem, czy zrobiłem to najszybciej jak się dało. Znaczy, to, to na pewno nie, ale nie wiem, czy wystarczająco szybko na najlepszy wynik. Tak, ten filmik widzieliśmy już niejednokrotnie i wiemy, że jeżeli spadnie wielki satelita, to znaczy, że mamy złoto. Niestety mamy samolot, który oznacza brąz? Tak, brąz. No cóż, trudno, tak jak, ale tak jak mówię, powinniśmy mieć ustalony, ale i tak coś odblokujemy. Powinniśmy mieć ustalony jakiś schemat biegania, czyli powinienem wiedzieć, gdzie te miny są, żeby to zrobić znacz-, znacznie szybciej. A jako że nie wiedziałem, to niestety dostaliśmy tylko brąz. Ale myślę, że ten wynik można spokojnie poprawić, jak teraz, jak już wiem, gdzie te misje, gdzie te miny są porozrzucane. Ale nie ma co się przejmować, misję mamy zaliczoną. Trzecią już dzisiaj, mamy dwa złota, więc starczy. W sumie nie wiem, co odblokowaliśmy za, za jedynie przejście tej mapy. Ale to zaraz się okaże, jak nas ekran wczytywania pożegna. Odblokowaliśmy drugą próbę spadochronu. Po raz kolejny nie wiem, co ma spadochron do misji, ale dobra. Kolejna misja Ragnarok and Roll. To jest deathmatch, ale zajmiemy się już nim w kolejnej, w kolejnym odcinku. Ale dzisiaj myślę, że to było wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!